Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową. I będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Gdy Jezus skończył dawać te wskazania 12 swoim uczniom, odszedł stamtąd, aby nauczać i głosić Ewangelię w ich miastach. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jezus chyba podsumuje to, co przeżywaliśmy w tej pielgrzymce, to, co jest istotą samej Ewangelii, a to jest, żeby kochać Boga bardziej, żeby pracować nad tym, szukać sposobów, jak pokazać miłość Bogu, pokazać miłość Jezusowi i uczyć innych, Jak żyć? Jezus przypomina nam w dzisiejszej Ewangelii, że toczy się walka, że pomimo tego, że nieraz w Ewangeliach mówię, że On jest księżą pokoju, On jest królem, On jest dawcą tego wielkiego daru, którego bardzo potrzebujemy, żeby mieli pokój w sercu, ten dar Ducha Świętego. Kiedy jest pokój, to jest działanie Ducha Świętego w nas. Często szybko tak się przyzwyczajamy na ten dar. Kiedy przychodzą pokusy, kiedy przychodzi jakaś próba, mocna próba, no, kiedy tracimy ten dar, no, zapominamy, że to jest normalne. Dużo osób przychodzi, no, jest beznadziejna, jeśli widzi, że coś się dzieje w życiu, a nie ma tego pokoju. Potem szuka różnych przyczyn, powodów, dlaczego to tak jest. A Jezus w dzisiejszej Ewangelii, dlatego ważne jest, żeby czytać całą Ewangelię, nie częściowo. Każdy raz, kiedy Kościół czyta i tłumaczy jedną część Ewangelii, no błądzi po prostu, bo nie ma całości tutaj. Jezus ciągle mówi o pokoju, nawet tutaj ostatnich 14 dni mieliśmy okazję, żeby słuchać o pokoju, który jest nam dany przez Marię. Ona jest matką pokoju, ona jest królową pokoju. Nieraz w orędziach prosi o pokój, nie tylko w świecie pokój, żeby nie toczyła się wojna, lecz żeby mieć pokój w sercu, żeby być pojednani. Owocem pokoju, jak mówiliśmy nieraz, jest wiara. Wiara nas zbawia, wiara skutkuje i zostawia pokój w naszym sercu. Nawet osoby najbardziej ukrzyżowane doświadczają tego pokoju. To nie znaczy, jeśli ciało reaguje, ciało jest pod stresem, myśli, tysiąc myśli przychodzą, że pokój nas zostawia. Pokój to jest to przekonanie, że Jezus jest, że mam kogoś. Mam kogoś obok siebie, w sobie, jest przy mnie, a to jest Bóg, który trzymamy, żeby nie tracić nieraz rozum, kiedy zaczynają ciemności ogarniać mój umysł, żeby nie tracić nawet i to ten pokój cielesny, emocjonalny. Ta świadomość, że Jezus jest, że mnie nie zostawia. Ale chciałbym przypomnieć też także to, co usłyszeliśmy dziś, że On nie przyszedł Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. O mieczu mówiliśmy. To jest Duch Święty, to jest Słowo Boże, Słowo Jezusa Chrystusa. No to jest Ewangelia bardzo związana z Ewangelią, z tym fragmentem, gdzie prorok Symeon mówi do Maryi: a Tobie miecz przeniknie duszę, czyli Słowo Boże, Duch Święty przeniknie duszę, by na jaw wyszły zamysły wielu serc. Właśnie to jest to. To proroctwo skierowane do Maryi, no Pan Bóg powtarza jeszcze raz. Jakby Symeon prorok miał tego samego ducha. To, co Jezus 30 lat później mówi, Symeon prorok już powiedział w Duchu Bożym Marii. No musisz mieć to Słowo Boże, Duch Święty, który jest w tobie, ono będzie powodować niespokój w mieszkańcach twojego domu, bo musi wszystko wyjść na jaw. Każdy grzech, każdy duch, każdy demon, który się ukrywa w sercu twoim, musi pokazać się, musi być oskarżony, osądzony publicznie. To jest nasze życie duchowe. Dlatego Jezus tu powiedział, bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową i będą nieprzyjaciółmi człowieka i jego domownicy. I tutaj zaczyna się problem. Albo nasza nadgorliwość, żeby zbawić rodzinę, albo ekstra ego, nasz ego wychodzi, że muszę uratować swoje życie. I wielka spokus jest, żeby uratować swoje zdrowie nieraz. To są pokusy szatańskie. Dlatego mamy tego ducha w świecie, często manifestuje się. Albo dziś jest modernie kuchnia. No. Wszyscy mówią, jak trzeba jeść zdrowie i specjalitety, robi się idol jedzenia. 20 lat temu i dziś oczywiście jest zawsze aktualny, jest idol wyglądu pięknego. Że wszystko musi być cik-cak. I tak to przekracza takie granice, że mężczyzna staje się kobietą. No.
Mężczyzny ubierają się jak kobiety. Niby jest odzież dla mężczyzn, ale wszystko jest jakieś, jakaś schizofrenia, nienormalności. I to jest właśnie, kiedy nie zrobimy krok do przodu. Dlatego kontynuuje Jezus, mówiąc w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, co się dzieje, jaka jest pokusa kolejna. Kiedy zaczynamy walczyć z ojcem, z matką, bo często zaczynają wychodzić z naszego serca emocje. W imię świętego spokoju w rodzinach trzeba po prostu nie przenaglać, nie mówić dużo o Jezusie. Oczywiście trzeba być roztropny, mądry, sposób znaleźć jak, ale nigdy nie rezygnować z tego. Albo nie troszczyć się o sobie, co będziemy jeść, co będziemy pić. Bo i ptaki ufają bardziej Bogu niż człowiek, jak mówi Jezus na innym miejscu. Dlatego Jezus kontynuuje mówiąc, kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Mówi o godności bycia dzieckiem Bożym, apostołem Bożym, głosicielem Słowa Bożego, być chrześcijaninem, nazywać się, że jestem uczniem Jezusa Chrystusa. Innymi słowami, uważajcie. Nie wolno nam kochać to, co jest z tego świata. Bóg musi być w centrum, musi być na pierwszym miejscu. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie będzie swego... No i teraz, to jest centrum naśladowania Jezusa. Nie kochać tylko rodzinę, lecz idzie krok, krok dalej Pan Jezus i mówi, kto kocha, kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. I w tym traceniu tego pokoju, kiedy ten miecz zaczyna biczować, albo bicz biczuje przez samą naszą obecność w domu. Wystarczy otworzyć modlitewnik, zacząć się modlić, już jest tornado się robi, no. Już przeszkadzam. Już osoby mają coś do powiedzenia. Tyle modlitwy. To demony mówią przez takich osób. Dlatego Jezus mówi, jeśli nie bierzesz swojego krzyża, a krzyż to oznacza to, co rozum nie może pojmnąć, nie może rozumieć. Wchodzimy w taki stan, że po prostu jest nowym stanem, jest pokusa kontemplacyjna, jak mistycy mówią. Dzieje się coś, co po prostu potrzebuję pomocy, potrzebuję skierowania. Ktoś, kto doświadczał tego, może mi dać tylko światełko, lampkę, żeby w tym momencie, przez te ciemności mógł przejść. A to może trwać rok, 2, 5 lat. Maria jest tą lampką. Albo osoby, które doświadczyli tego i wiedzą, ale tutaj trzeba mieć otwarte serce, ufające serce, że to, co osoba mi mówi, przekazuje mi, że to tak jest. Zaufać. A tego brakuje. Zawsze. Kto chce znaleźć swe życie, straci, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie. I często by chcieli kontrolować sytuację. Nawet swoją własną miłość by chcieli. Nie ma miłości w sercu. Wszystko mogę stracić. Mogę stracić pokój. Mogę stracić mądrość. Tyle osób mi przychodzi i mówią: ojcze, rozumu nie mam. Nie pamiętam nic. Pustka. Trwaj. Nie analizuj. Szatan chce tego, żeby analizować. Ale nie ma miłości do swoich dzieci, do męża, do nikogo. Nic za to. Nie szukaj, żeby zbawić swoje życie, bo stracisz je. Jezus powiedział tak. Nie szukaj, bo w takich oczyszczeniach rozum nie daje, nie ma światła wystarczającego. Tylko Słowo Boże jest światłem. Tylko. Tutaj żadny człowiek nie może ci, żadna nauka, żadna logia nie może ci pomóc. Tylko Jezus. Bo to nie jest kwestia walki tej fizycznej, to jest kwestia duchowych oczyszczeń, czyśćca tutaj, świętości. To jest inna reguła, jak Jezus tutaj mówi. Potem daje odpowiedź. Kiedy zaczynamy tak żyć i zaczynają się działać w naszym wnętrzu takie męki, co mamy robić? Jezus jest mistrzem, pedagogiem najlepszym. Święci uczą, jeśli pisali traktaty życia duchowego, uczą się ze Słowa Bożego. Tutaj jest wszystko napisane. Nie trzeba szukać odpowiedzi w człowieku. Jezus daje nam odpowiedź i mówi: kto was przyjmuje, mnie przyjmuje. Kto przyjmuje proroka jako proroka, kto przyjmuje sprawiedliwego, kto poda kubek świeżej wody do picia, będzie miał nagrodę.
Innymi słowami, nie krąż wokół siebie, wokół swoich problemów. Próbuj zapomnieć o tym. Próbuj. Nie jest łatwo i niemożliwe prawie. Innymi słowami, nie analizuj to. Kochaj i służyć trzeba. Przyjmuj proroków, sprawiedliwych, biednych. Zrób coś. Zajmuj się rzeczami, gdzie będziesz gromadzić bogactwa przez miłość, przez akty miłości. To jest najważniejsze. I tylko to nas może, no, przeprowadzić do owoców. Trwać w kochaniu bliźniego. Ale tutaj jest potrzebna jest wolność. Przedwczoraj otrzymałem taką wiadomość. O tym mówiliśmy często, jak trzeba się przygotować. Krótki jest czas. Czas jest krótki. Nie wiemy momentu ani czasu, kiedy Pan przyjdzie po nas. I to jest prawdziwa historia. Miała miejsce w klasztorze karmelitanów w Zagrzebie w Chorwacji 7-8 lat temu. Ojciec Daniel doświadczył tego. Około 7-8 lat temu zadzwonił telefon do klasztoru w Zagrzebie. Zadzwonił ośmioletni chłopiec, prosząc o kapłana, by udzielił mu błogosławieństwa. Wyobraźcie sobie. Chłopiec 8 lat dzwoni i prosi kapłana przez telefon o błogosławieństwo. Ojciec Daniel przyszedł do jego domu, a mama była w domu, w pokoju ze synem i powiedziała mu, że coś źle zrobił, że nie potrzeba tu księdza. Mama się zdenerwowała. Czy to nie jest ten miecz w głosu syna, że on sam poprosił, bo chorował, poprosił księdza. Mama natychmiast w obecności księdza reaguje gwałtownie. Nie, nie potrzebuję tutaj księdza. A ten mały chłopiec mówił tak: mamo, to ja zadzwoniłem do księdza. Potrzebuję Jezusa.
Kobieta się zdenerwowała i kazała ojcu wyjść. Ojciec powiedział: nie mogę ci udzielić sakramentu, jeśli mama jest tu i nie pozwala. Nie mogę ci udzielić sakramentu, jeśli mama nie pozwala. A chłopiec powiedział do mamy, że jeśli się nie uciszy, to nie będzie już z nią rozmawiał. Mamo, jeśli się nie uciszysz, nie będę rozmawiał z tobą. I jakoś niechętnie mama wyszła z pokoju. A chłopiec powiedział: ojcze, mój anioł stróż powiedział mi, że nadszedł mój czas odejścia i że mam zadzwonić do klasztoru waszego w Remetach. I teraz ojciec mu w tej chwili, tego dnia udzielił wyjątkowo pierwszej komunii świętej i namaszczenia chorych. I powiedział: moja mama ma wielu chłopaków, a mnie się to nie podoba, mówi chłopak do księdza. Mówiłem jej, że powinna kochać tylko tatę. I powiedziałem Jezusowi, żeby raczej mnie zabrał, by mama nie miała tych chłopaków. I wszystko to oddaję za nawrócenie mojej mamy. Ojciec Daniel powiedział potem, że zadzwonili do niego ze szpitala, chłopiec zmarł o 2 nocy. Miłość bezinteresowna. Miłość, która naśladuje Jezusa. Niech nam Pan Bóg, podsumowując tą pielgrzymkę, udzieli takich darów, żeby po prostu kochali Boga i stawiali Go na pierwsze miejsce w naszym życiu. Żeby próbowali uprosić u Boga, żeby nie krążyli wokół swoich problemów, czy wewnętrznych, czy zewnętrznych, jakichś swoich przekonań, lecz tylko próbowali szukać Boga. Wiem, że jest trudne to, ale Bogu jest wszystko możliwe. To nas Matka Boża uczy. Bogu jest wszystko możliwe, tylko trzeba pukać, żeby nam zostało otwarte, szukać, żeby znaleźli i prosić, żeby nam Pan Bóg udzielił tego. Niech nam Matka Boża pobłogosławi, żeby nigdy nie stracili te łaski otrzymane i to wszystko, co usłyszeliśmy w tej pielgrzymce, żeby to po prostu zaczęli żyć Żeby byli odważni, coraz bardziej naśladując Jezusa, który jest blisko, który nas kocha i chce nam pokazać nowy świat, który jest ukryty naszymi materialnymi oczami. Niech nam Pan Bóg w tym wszystkim pobłogosławi. Amen.